Ta obawa przed inwestowaniem w O Z E bierze się głównie nie z czynnika ekonomicznego związanego z niską ceną zielonych certyfikatów obecnie, ale ze zmiennością prawa. Trzeba pamiętać, że energetyka jako branża potrzebuje wielu lat planowania i tak naprawdę, żeby budować elektrownię w, od zera, no to pomijając fakt, że obecnie jest to praktycznie niemożliwe przy tych regulacjach, to zakładając to, jak było do tej pory, wymagało to sześciu lat ciężkiej pracy. Jeżeli w, żyjemy w otoczeniu rynkowym, w którym w ciągu zaledwie dwóch lat to prawo zmienia się wielokrotnie, nie jesteśmy w stanie po prostu funkcjonować w takiej gospodarce i obawy wynikają z tego, że rząd zmienia reguły gry w trakcie, czyli powiedziano przedsiębiorcom, słuchajcie, potrzebujemy energii z O Z E, damy wam takie narzędzie, jakim jest zielony certyfikat. Każdy wie, że w Polsce dopłaca się do każdego rodzaju energii i, i czy to będzie energia z węgla, czy energia z wiatru, te dopłaty idą szerokim strumieniem i w tej chwili jednej z tych branż zmienia się reguły diametralnie i to wielokrotnie. Podczas gdy do dwa tysiące dwunastego ludzie w Polsce nie płacą za prąd mniej, a tylko więcej lub tyle samo, proszę zwrócić uwagę, od dwa tysiące dwunastego roku, to producenci energii z odnawialnych źródeł energii, czyli tak jak my na przykład energii z wiatru, od dwa tysiące dwunastego, kiedy dostawaliśmy dwieście złotych za energię elektryczną, obecnie jest to średnio sto sześćdziesiąt złotych, czyli dostajemy mniej przez pięć kolejnych lat z rzędu, co nie wpłynęło na cenę energii elektrycznej dla obywateli. A jeśli chodzi o zielone certyfikaty, to cena zwindowała z dwustu osiemdziesięciu złotych w tamtym czasie do trzydziestu złotych, co znów w ogóle nie przełożyło się na koszty energii elektrycznej dla obywateli.